Co jest? O cholera.
Co?
Skrzynia nie działa. Co jest?
Co?
Oj, tepnąłem się. Co jest?
Jak nie działa?
No weź, zostaw. No wyszłem z tego, bo się tepnąć próbuję.
Kuźwa.
Nie działają mi pedały.
Mhm.
Czekaj.
Cholera. Weź no co? Aha, nie co. Co za gówno. Dziękuję. Kolejne 2 godziny.
Czekaj, pewnie się wypięło te gówno, prawda? A, no. Dobra. Nie ma problemu. O, teraz będzie działało. Prawda? Prawda. Dobra. <laughs> Ojej. Dobra, teraz będzie działać. <clears throat> Dobra, ja jestem ogólnie po cięciu, bo nie podłączyłem sobie pedałów niestety <laughs> i gaz mi nie działał, ale mniejsza o to.